Siemaneczko, moi drodzy widzowie, witamy w dzisiejszym odcinku, a w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie kosę, a przynajmniej spróbujemy zrobić kosę od osiemdziesięciu dwóch złotych i przypomnę tylko jeszcze, żeby oglądać materiał do końca, bo na pewno pojawi się hasło konkursowe, jeśli je wpiszecie w komentarzu, to dołączycie do konkursu i będziecie mogli wygrać z tego odcinka skina. Widzowie, słuchajcie, mam dla Was przygotowane cztery konkursiki i co jest ważne, żeby dołączyć do tych konkursów, wystarczy dokonać minimalnej wpłaty z kodem Adunia oczywiście, już Wam pokazuję, jest to kod Adunia. Z minimalną wpłatą osiem czterdzieści dołączę Was z automatu do tych czterech konkursików, czyli na kosę, kosę, kosę i na emeczkę. Także słuchajcie, mamy osiemdziesiąt dwa złote i czterdzieści groszy i myślę, że zaczniemy sobie naprawdę dzisiaj na grubo, bo pierwszą bitewkę, jaką sobie zrobimy, tak, zaczniemy od bitewki, zrobimy sobie za czterdzieści złotych, czyli za połowę naszego balansu, który mamy. I słuchajcie, ostatnio mi się spodobał mega plug case'ik, więc wrzucimy sobie go. No dobra, to będzie trochę więcej niż połowa. O złotóweczkę przekroczymy, ale myślę, że myślę, że dobry początek jest najważniejszy. Więc mam nadzieję, że pierwsza bitewka nam pójdzie, że siądzie i słuchajcie, lecymy kurde tu. Lecymy kurde tu. I już widzę, że początek nie jest taki, jakbym sobie wymarzyła, no nie jest, no nie jest. Ale nie jest też jakoś źle i dramatycznie dobra. Nie jest najlepiej. Nie jest naprawdę najlepiej. Mam nadzieję w każdym razie, że naprawdę uda nam się to nadrobić. No bo to są czterdzieści dwa złote. I, że tak powiem, grubo zaczęliśmy. I uda się. No i pięknie, dobra, już prowadzimy. I ostatnia skrzyneczka, jeżeli teraz nic nie wypadnie dla naszego przeciwnika, dobra, mamy to, mamy to, mamy to, moi drodzy, mamy to, mamy. I mamy już dwie dychy profitu i naprawdę dwie dychy do profitu to jest mega, bo mamy stówę. Słuchajcie, ja teraz bym otworzyła sobie jakąś skrzyneczkę, pewnie zapytacie się dlaczego, dlatego, że wygraliśmy i muszę, że tak powiem, spróbować swoje siły właśnie na tym plug case'ie. Może tutaj nam się uda również zrobić jakiś fajny proficik. No, mamy Glocka, tak? No, powiem wam tak, o, Glock, no to nie jest coś, co nam daje jak największy profit, ale mam tutaj szansę na wydropienie, słuchajcie, kosy. Jest zero przecinek zero zero cztery procent, więc może tym razem. Uuu, M P siedem, słuchajcie, za dwie dyszki. Dobra, otwieramy jeszcze raz, może i jeszcze raz nam pójdzie. I mamy teka, mamy teka, słuchajcie. No, tek, że tak powiem, no, no sami widzicie, jak to wygląda, więc lecimy na bitewkę. Wracam sobie do bitwy. Widzę, że te plug case naprawdę dzisiaj fajnie oddają, tylko nie wiem, czy ja bym chciała jakoś bardzo ryzykować, więc zróbmy sobie może jeszcze raz na pięć plug case'ików, ale odpalę sobie teraz underdoga, co? A zróbmy taką kombinację, może to będzie zła kombinacja, ale wiecie, ja mam takie przeczucie, ja mam taką, takie, że tak powiem, taką energię wyczuwam, nie? Taką energię wyczuwam, że teraz underdog, że teraz powinien siąść underdog, skoro przed chwilą wygraliśmy. No a chociaż kto wie, kto wie, P dziewięćdziesiąt, P dziewięćdziesiąt razy dwa. No na razie wygrywamy tą bitwę niestety. Nie, nie, pod, nie w taki sposób, w jakim bym chciała tą bitwę, że tak powiem, wygrywać, ale dobrze, dobrze. Już tutaj P, dobra, okej, słuchajcie, no. Powiem tak, o, ostatnia skrzynka, tu się wszystko, wszystko wydarzy. Dobra, chyba mamy to, co, czy nie?
Mamy to! czterdzieści groszy. I znowu mamy piękny proficik. Nie, no powiem szczerze, tysiąc I Q to było. To było, słuchajcie, tysiąc I Q, tysiąc I Q, także nie zatrzymujemy się i lecimy z kolejną bitwą. Może plug case'iki już sobie zostawimy. Otwórzmy sobie Ember Case'a. Otwórzmy sobie Ember Case'a i go otwórzmy za trzydzieści siedem złotych. I dawajmy na standardzie. Lecimy na standardzie, słuchajcie. Na standardzie lecimy i mam nadzieję, że nam się to również uda. Widzę, że ktoś do nas dołączył, także okej. Jest U S P. U S P Cyrexik. Także początek jest gituwa. Teraz gramy na standardzie. Kolejny U S P. Nice. Dobra, jest git, jest git, jest naprawdę dobrze. pięć złotych, prowadzimy pięcioma. I kolejny U S P. Ja P D. I jeszcze w ogóle w jakim stanie, słuchajcie, minimal wear. Dobra, jest pięknie. Na razie wygrywamy. Uj, troszeczkę się poczułam z lekka chwilowo zagrożona, ale to nic, ale to nic, bo dalej prowadzimy. Pięknie. Pięknie. P dwa tysiące, słuchajcie, pięknie siadło za dwie dyszki i ostatnia, dobra, mamy to. Lekkim dytkiem, słuchajcie, to wygraliśmy, leciuteńko. Naprawdę, dzisiaj moja taktyka jest naprawdę dobra, tylko żeby tego nie zepsuć jeszcze, nie? Mamy sto osiemdziesiąt pięć złotych, czyli już mamy sto trzy złote profitu. I co? Przed chwilą otwieraliśmy, słuchajcie, Ember Case'a i ja bym sobie pozwoliła go sobie tutaj również otworzyć, co prawda kosy tutaj nie mamy, ale u... i Tigris. Dobra, możemy wygrać tutaj rękawiczki, ale rękawiczki są w takiej kwocie, że my możemy sobie za to lekko kosę, słuchajcie, ogarnąć. Tako jak z palca strzelił, że tak powiem. I mam nadzieję, aj, mak, maczek, maczek. No maczek to nie jest zbyt tutaj najlepsze, że tak powiem, najlepszy dropik. I lecimy jeszcze raz. P dziewięćdziesiąt, kurde, szkoda, że nie meczka. No ale dobra, P dziewięćdziesiąt, dobra, no co by nie było, jest bardzo miło. Może być i tak. Cały czas mamy sto osiemdziesiąt złociszy. I teraz taka taktyka by podpowiadała puścić underdoga. No ale ja tego underdoga raczej tak średnio, kurde, jeden procent na Asimowa jest. A jakbyśmy spróbowali, chociaż nie wiem, czy ja bym chciała to ryzykować. Dobra, spróbujmy taką bitwę sobie zrobić. cztery Asimowy, puścimy sobie to na trzy osoby na shirt. Zobaczymy, czterdzieści sześć złotych, tak? Jeżeli to stracimy, a mam nadzieję, że nie, to jeszcze mamy szansę to odrobić. Tutaj naprawdę jak nam poleci Asimov, no to będzie się czym dzielić, tak? Będzie się czym dzielić, więc zadajmy sobie buciki. No i zobaczymy, czy ten jeden procent siądzie. Aj, kurde! Kurde, to prawda nie był Asimov, ale to też byłaby, to też byłby akacz, którym można by się podzielić, słuchajcie, na trzy osoby. Prawda, no na razie to nie ma zbyt najciekawszego, że tak powiem, dropu, ale zostaje nam ostatnia skrzyneczka. Ostatnia. I czy siądzie, czy nie siądzie. Proszę, nie. Ajajaj. No dobra, wszyscy po złoto osiemnaście. No dobra, ale, że tak powiem, zawsze mogliśmy po prostu przegrać całkowicie tą bitwę, tak? Tak mamy chociaż złotóweczkę. To może odpuśćmy sobie na razie te procentówki. Odpuśćmy sobie te procentówki i lecimy na Chocolate Case'a. Jeżeli chodzi o osobę, która wygrała skina z poprzedniego odcinka, będzie to oczywiście ogłoszone u mnie na Discordzie. Także jeżeli jeszcze ciebie nie ma, link jest w opisie. Zapraszam, dołącz. Dobra, i tak o, sześć Chocolate Case'ów na trybie standard na dwie osóbki, słuchajcie. Dalej mamy stówkę na liczniku, więc mam nadzieję, że po pierwsze wygramy tą bitwę, A jak nie wygramy tą bitwę, to ja już bym poleciała tak na grubo, nie? Wiecie, tak już konkretnie, że full all-in bym poleciała. Ale to zobaczymy, do czego nas doprowadzi ta bitwa. Bo jeżeli nas ta bitwa doprowadzi do zwycięstwa... Nie, no ja myślę, że tak polecimy all-ina, co? Nie wiem, jeszcze się nad tym zastanowię. Teraz się muszę skupić i wymanifestować łosica, łosica. I wam nim, wy, wy, ani, wymanifestować, nie mogę się wysłowić, wygraną i zwycięstwo. No mamy jedenaście złotych przebitki, nie? Na chocolate case'ach. No musiałby mieć farta Adrian. Musiałby mieć Adrian farta. Uuu. Dobra, mamy to chyba, co? Nie. Okej. Kaszotto, El Kaszotto. No dobra, sto jeden złotych. I teraz tak o, można by to jakoś dalej pociągnąć. Ale chyba nie, wiecie co? Ja puszczam Olina, lecimy na tych black case'ikach. dwanaście black case'ów, dobra, na tryb standard, na dwie osoby. Lecimy. Jak nam tutaj się uda wygrać i coś wydropić naprawdę fajnego, słuchajcie, to my możemy zrobić taki profit. Tu w ogóle, tak jak wspomniałam, można polecieć nóż. Nie? Jakby tutaj nóż nam siadł. No to ja już, gdyby nam ten nóż siadł, słuchajcie, to ja już bym pytań nie miała, nie? Za tego noża to my byśmy mogli sobie życie na nowo ułożyć, naprawdę. dwa czterysta. No ale procent jest niski, tak? Lecimy, słuchajcie. Jeszcze dziewięć skrzyneczek, no na razie dostajemy w dupsko. Ja tak konkretnie. Ale myślę, że to jeszcze jest do odrobienia. Myślę, że osiem złotych to tutaj naprawdę jesteśmy w stanie to zrobić. No i pięknie, pięknie, pięknie się tutaj zapowiada, widzę. siedem skrzynek. P dziewięćdziesiąt, P dziewięćdziesiąt. Dobra, plus tego jest taki, że lecą nam te same skiny, tylko dlaczego mi poleciał gorszy? No kurde, blaszka, że tak powiem. Dobra, M P siedem, znowu M P siedem nas wyprowadza... Spro... Jak to powiedzieć? Wyprowadza, sprowadza? No daje nam przewagę, tak? Daje nam przebicie, słuchajcie, jeszcze cztery skrzynki. No może coś siądzie, może coś fajnego siądzie tutaj jeszcze. Gloczek, dobra, piękny gloczek. Mega ładny w ogóle jest ten glok, a kosztuje tylko dyszkę, więc fajnie. A W P, dobrze, że World War. A my mamy Factory New S G, słuchajcie, S G, u lala. Dobra, tak mu poleciał, jest git, jest git. I ostatnia skrzynka, słuchajcie. Dobra, mamy to, mamy to, mamy to. Jest G. I wróciliśmy znowu do punktu wyjścia. I teraz tak o, ja bym musiała chyba zaryzykować i znowu walnąć full all-ina, ale przejdźmy sobie może na jakieś droższe skrzynki typu slime case'ik. Co myślicie? Ja myślę, że to jest bardzo dobry wybór. I na koniec sobie dowalimy jeszcze może tego chocolata. Co? Jak zaczęliśmy nie stać nas, kurde. C cztery? Będzie? Będzie, dobra. I słuchajcie, na underdoga to puszczam. Na underdoga. Puszczam to na underdoga, żeby nie było, że cały czas jest standard. Underdog też musi być. Nie czuję się swojej pewności w zwycięstwie, a przez to, że nie czuję swojej pewności w zwycięstwie, rzucam underdoga. I wiecie, że ja zawsze zazwyczaj od tego stronie, no ale tym razem jednak sytuacja jest troszeczkę z grubsza. Mamy bitwę za sto czterdzieści złotych i to jest bitwa być albo nie być. Być albo nie być. Dobra. No niestety, P dziewięćdziesiąt nam poleciała za osiemnaście ziko. Nie. <laughs> Ale kaszot, to jedenaście złotych. Ale dobra, jeszcze mamy sześć skrzynek, tak? Jeszcze sześć skrzynek. Jeszcze sześć skrzynek, naprawdę możemy to nadrobić. M cztery. M cztery. Jeszcze, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. Nie, no, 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 no. Dobra. Git. M P siedem mu poleciała. Git, Bizon. Dobra, jest git, jest git, jest git. To jest, słuchajcie, jedenaście złotych. Mamy dwie ostatnie skrzynki. Dobra, pięknie jest, pięknie, jest pięknie. No nie jest tak pięknie. Dobra, chyba mamy to, słuchajcie. Mamy to. Boże święty. I teraz mogłabym zrobić coś głupiego i po prostu otworzyć moją e, skrzynkę, którą bardzo ostatnio polubiłam, a nazywa się to Frostbite. I tutaj by nam mógł polecieć skin, który bardzo często mi wylatuje, czyli Digielek. I jak to poleci... Dobra, jolo. Jolo. To jest naprawdę... Ej, tam prawie mi poleciały rękawiczki! Co jest? Dobra, mamy Nightmare. sto osiemdziesiąt złotych. Jeszcze raz lecimy z Frostbite case'em. To jest głupota, co ja robię tutaj. Nie. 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 Dobra. Dalej mamy sto dwadzieścia sześć złotych. Nie, lecimy grubo. Lecimy, słuchajcie, na grubo i być albo nie być. Puszczamy sobie bitwę na Frostbite'a. Czy to jest głupota z mojej strony? Myślę, że tak. Myślę, że to jest głupota z mojej strony. Ale dobra. Zro- skleimy sobie ostateczną bitwę, tak? Bo ja myślę, że jak to nie siądzie, to jest bye bye sayonara, ale jak to siądzie? Widzowie, jak to siądzie? Także lecimy. Wszystko tak naprawdę zależy od pierwszej skrzynki. Chciałam jeszcze raz ją otworzyć, ale mówię nie, to jest za duże ryzyko. Może ja wiem, czy takie ryzyko, no albo byśmy wygrali, albo byśmy przegrali, tak? Digiel! A w tym odcinku możecie tego to skina wygrać, żeby go wygrać jedyne co musicie zrobić, to zostawić lajka po tym odcinku, zostawić suba kanału i napisać komentarz. A w komentarzu napiszcie, jaka jest u was pogoda. Ole tu jest kasy! O Boże! Nie wierzę, że ta skrzynka wszystko. Mamy to! Mamy to! czterysta piętnaście złotych! Dwa digle nam poleciały. Ej, dobra, teraz nam brakuje tylko troszkę do pięciu stów. Ale to jest chyba największy profit, jaki w życiu zrobiliśmy. Dobra, polecę jedną bitwę jeszcze. Słuchajcie, na Frostbite'a polecimy. Dosłownie jedną bitwę. Jak to nie siądzie ta jedna bitwa, amen, lecimy full all in. Uff, ale jestem troszeczkę zestresowana, że tak powiem. No to jest jedna bitwa na jedną skrzynkę. No ale dobra. To jest moje być albo nie być. Berety. Ale gówno. Dobra. Nie ma co, nie ma co, tak? Nie ma co. Lecimy Frostbite. Aż mi się normalnie ręce z letka stelepały, słuchajcie. I na trzeciego Frostbite'a nas nie stać, więc wrzucimy sobie, myślę, takich droższych skrzynek, ale lecimy full all in, bo to, to już jest, wiecie, to już jest, kurde... Dobra, może jakieś...
Kurde, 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 to U S P, case'ik i znowu, żeby nam zadecydowała ostatnia skrzynka, najtańsza skrzyneczka, słuchajcie. Dobra. A, dobra. Dobra, na low case'a nas już nie... Dobra, ja nie wiem, czy ja już tego nie żałuję, ale dobra, okej. Dwa Frostbite case'y. Wiecie, co tutaj się może wydarzyć. Żebym ja tego nie żałowała, bo jesteśmy tak blisko. Dobra, dajcie mi digla. Dajcie mi jakiegoś digla. Dobra, na szczęście jest jeszcze jeden Frostbite case'ik. Nie. Amen. Jak tutaj nic nam nie poleci. O, kaplica. Ale kaszana, nie, to jest G G. Ja nie chcę na to patrzeć. Tu już nic nie jest w stanie tego naprawić. Nie. Ale tą żem zrąbała. Ale ja to zrąbałam, słuchajcie. Może tu coś siądzie. Kaplica. To byłoby na tyle, widzowie, w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. No niestety, no na końcu fart zawiódł, nie? A byliśmy tak blisko, tak blisko już, no. No nic, do zobaczenia, widzowie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Bye!